Kolejnym etapem budowy, modernizacji mojego domu była wymiana systemu ogrzewania. Dlaczego? Było bardzo wiele powodów. Pierwszym ogrzewaniem, jakie, jakie u mnie w domu było, było ogrzewanie kominkowe. Zafascynowałem się jako młody człowiek kominkiem, strzelającym drewnem, pięknym widokiem i pomyślałem sobie, dlaczego by nie wykorzystać tego wszystkiego i ogrzewać swój dom właśnie ogrzewaniem poprzez kominek. Wielu ludzi decyduje się na takie ogrzewanie lub na przykład na ogrzewanie tradycyjne, używając pieca na wszystko. Chociaż dzisiaj już część ludzi używa piecy takich na ekogroszek, chociaż zastanawiam się, dlaczego on się nazywa eko, skoro dalej jest węglem. Lub też na przykład takie piece, które używają biomasę, w tym na przykład pelet drzewny. Takie piece plus kominki mają przede wszystkim minus taki, że emitują w atmosferę masę różnego rodzaju związków chemicznych, którymi niekoniecznie chcielibyśmy oddychać, a przede wszystkim nie chciałbym oddychać tym ja, ani nie chciałbym, żeby oddychały tym moje dzieci, więc warto się zastanowić, czy oby na pewno jest to ten kierunek, w którym powinniśmy iść. Co do mojego ogrzewania kominkowego, przede wszystkim kominek w domu, ogrzewanie kominkowe w domu równa się kotłownia w domu. Każdy z Was, kto ma kominek i ogrzewanie kominkowe, to na pewno wie, co to są robaki, co to są pająki, co to jest popiół wokół kominka, co to jest dym, który wylatuje, bo choćby, nie wiem, jakbyśmy się starali uchylić te drzwiczki i podrzucić kawałek drewna, uchylając wcześniej szyber i robiąc całą masę zabiegów, żeby nic nie wyleciało na zewnątrz, to i tak jednak to się zgadza, zdarza i no i jest, jest niefajnie. Mi to zwyczajnie w świecie przeszkadzało, szczególnie wtedy, kiedy w domu ładnie pachniało e, przeróżnymi zapachami, a tutaj mamy piękny zapach palonego drewna. Nie jest to coś, nad czym, nad czym należałoby się e, chyba, nie wiem, fascynować, czy, czy no wchodzić w to, w to. Skupiłbym się raczej na czymś, co jest czyste i bezobsługowe. W moim wypadku jest to pompa ciepła. Zdecydowałem się na pompę ciepła powietrzną, atmosferyczną, dlatego że nie wymaga ona wielu zabiegów w zamontowaniu. Po prostu stawiają się na zewnątrz, nie trzeba robić żadnych wykopów, nie trzeba tego angażować do tego wielu, wielu osób. Taka pompa spełnia swoje zadania w stu procentach. Oczywiście trzeba ją dopasować do potrzeb i trzeba to wszystko sobie ładnie policzyć, tudzież zapytać specjalisty, który nam to policzy i będziemy zadowoleni z efektów działania tej pompy. Dlaczego pompa? Przede wszystkim jest taniej. Tak, moi drodzy, <laughs> wydaje się to dziwne, bo przecież kominek kosztuje w granicach trzech do pięciu tysięcy złotych. Wstawiamy go, działa, no chyba że mamy z płaszczem wodnym, no to zapłacimy sześć siedem tysięcy złotych. Pompa, koszt pompy to jest no, granica trzydziestu tysięcy złotych. Moja kosztowała sama pompa, samo urządzenie dwadzieścia siedem tysięcy. Jest to bardzo duży wydatek na początku, naprawdę bardzo, natomiast w przyszłości on się bardzo szybko zwraca. Jak to policzyłem? No po prostu na drewno wydawałem rocznie trzy i pół tysiąca do czterech tysięcy złotych. Nie licząc, tak jak większość z Was, swojej własnej pracy, którą musiałem włożyć w to, żeby to drewno w ogóle załatwić, kupić. Dzisiaj nie jest tak, że dzwonimy, halo, proszę przynieść mi, nie wiem, trzydzieści metrów drewna, dwadzieścia metrów drewna. To tak nie działa. Trzeba się bardzo mocno postarać, ustawić w kolejkę, zanim to drewno przywiozą. Dwa, to drewno, które przyjeżdża, rzadko kiedy mamy wpływ na to, jakie ono przyjedzie. Czy to będą wałki grubości trzydziestu centymetrów, czy pięćdziesięciu. To drewno trzeba później pociąć, każdy z Was to musi zrobić, w związku z czym musi zakupić paliwo, musi kupić łańcuch do piły, musi kupić nawet dwa łańcuchy, bo no mi zawsze dwa łańcuchy schodziły na takie pocięcie. E, prowadnica, olej do piły. Są wydatki przy tym, których nigdy nie liczymy, bo przecież są przy okazji, bo piła działa i tak, i tak, bo coś w ogródku przytniemy, więc tego się nie liczy. Natomiast jest to koszt, który też należy wziąć zawsze pod uwagę w rocznych kosztach ogrzewania. Kiedy już mamy pocięte drewno, musimy je połupać. Ten, kto łupał drewno, oczywiście e, może powiedzieć, że mam siłownię za darmo, tak jak ja sobie to tłumaczyłem, natomiast y, ciężko było, kiedy padał deszcz, a ja wiedziałem, że muszę porąbać to drewno, bo inaczej będzie kiepsko. Suche drewno łupie się bardzo źle, ono po prostu się trzyma razem. Ten, kto łupał dęba, ten wie, jak dębina ciężko się sucha łupie. Więc trzeba było to przygotować wszystko szybko. To jest kolejny minus takiego ogrzewania, które ja miałem. Później oczywiście to drewno trzeba poskładać, gdzieś na podwórku znaleźć miejsce do tego, na składowanie tego drewna, pilnować, żeby nie zamokło. Cała masa minusów. W mojej ocenie, w mojej opinii nic fajnego. Natomiast pompa ciepła, co ona mi gwarantuje? Gwarantuje mi przede wszystkim to, że temperatura będzie zawsze stała. Taka, jaką sobie ustawię, że mi w nocy nie wygaśnie i nie będzie zimno. Jak zaprogramuję, tak będzie działała. Dwa, pompa ciepła i ogrzewanie podłogowe, które z tą pompą razem łączę, dlatego że no, ogrzewanie podłogowe nie wymaga tak dużej temperatury nagrzania wody, tudzież cieczy, która będzie w tych rurach sobie biegła w podłodze. Do takiej temperatury, jaką muszę doprowadzić kominek, czy też piec, który nagrzeje wodę i grzejniki później w, w całym obiegu. Jest to dużo bardziej ekonomiczne.
i szybciej się później przez to zwraca. Taka pompa ciepła, tak jak już powiedziałem, koszt w granicach trzydziestu tysięcy złotych, kominek pięć tysięcy, ogrzewanie kominkowe, materiał, czyli paliwo do tego kominka to jest trzy i pół do czterech tysiące rocznie. Łatwo sobie policzyć, w jakim czasie nam się zwraca sama pompa. Przy czym e, nie liczymy dalej tego, że przy ogrzewaniu kominkowym sami koło tego wszystkiego musimy chodzić i bez przerwy. Wyobraźcie sobie sytuację, że na przykład zimą w lutym jedziecie sobie na tygodniowy urlop na jakieś ciepłe wyspy. Wracacie, temperatura tu w Polsce była minus dziesięć stopni. W waszym domu pozamarzały rury. Tragedia, bo nie było komu zapalić w kominku, prawda, czy też w piecu. Oczywiście mając piece na, na, na groszek, czy też na pelet, możecie to ustawić tak, że powiedzmy jeden zasyp wystarczy wam na ten tydzień urlopu. Ja natomiast, ja natomiast po prostu ze swojego telefonu zaprogramuję sobie temperaturę, którą chcę, żeby pompa zaczęła uzyskiwać w momencie, kiedy będę wracał. Tak? Wyjeżdżam, ustawiam siedemnaście osiemnaście stopni, taka temperatura jest trzymana. Jak sobie wracam, czy też wcześniej mogę zaprogramować, żeby temperatura została podniesiona w domu do dwudziestu do dwudziestu dwóch stopni i dzieje się samo. To jest przede wszystkim bezobsługowe, jest fantastyczne dla osób, które nie mają za dużo czasu, żeby wkoło tego domu chodzić i przygotowywać ten opał. Jeśli ktoś mówi, że sprawia mu to przyjemność, super, <laughs> rewelacja. Też sobie tak <laughs> zawsze tłumaczyłem. E, oczywiście ruch to jest niesamowity plus, natomiast jeśli musisz to robić, przestaje być to już zabawne. E, dlatego pompa ciepła w tym wypadku no jest czymś zbawiennym. No i oczywiście jest, jest to ekologiczne, dlatego że nie emituje w atmosferę tego wszystkiego, co emituje mój kominek, emitował mój kominek, czy też wszystkie inne, inne piece.